Szafa gra.
A teraz o mojej rodzince.
Świat według Ludwiczka. Udział biorą January Brunow, Wojciech Paszkowski, Mieczysław Morański, Ewa Markowska, Tomasz Bednarek, Józef Mika i inni.
Istniała tylko jedna zasadnicza różnica między dorastaniem w mojej rodzinie a pracą tragarza na kutrze rybackim.
Dla dobra Pita.
Podaj mi torbę cukru, tę dwudziestokilową.
A mianowicie taka, że ja miałem znacznie większą charówkę.
Wolałbym już zbierać puszki z pola.
Składały się na nią wszystkie najmniej lubiane przeze mnie zajęcia. Pchanie, ładowanie, podnoszenie, chodzenie, a do tego nigdy nie kupowaliśmy tego, co ja bym chciał.
Uwaga, uwaga! Ludwiku Anderson, szuka cię mama. Proszę, zostaw te ciasteczka. Mama czeka przy wyjściu.
Naprawdę, Ludwiku, pośpiesz się.
A gdzie są ciasteczka?
Zostały w sklepie. Tak, widziałam, jak próbowałeś je przemycić. No dalej, Ludi, zostało tylko pięć toreb.
Dlaczego nie poprosisz jego? To jest jego praca, nie?
Dziękuję pani.
Och, przecież to Pete.
Miłego dnia.
On tu nie pracuje.
Naprawdę?
Pete to miły człowiek. Wyświadcza tamtej pani przysługę, to wszystko. Przysługę, którą dzieci powinny wyświadczać mamom.
Oczywiście.
Witaj, Oro. Pomóc ci?
Jasne.
Dziękuję, Pete, ale nie. Co u ciebie słychać?
No wiesz, coraz lepiej.
Pamiętasz Ludwiczka?
To jest Ludwiczek? Rety, ale zrobiłeś się wielki.
Dzięki. Chyba tak.
Chyba mamy taki sam rozkład zajęć, Pete. Widziałam cię tutaj tydzień temu.
Hej, pozdrów ode mnie Andy'ego, dobrze?
Pozdrowie, do widzenia, Pete.
Witam.
Kim jest ten facet, mamo?
Nie pamiętasz Pita? To uroczy człowiek. Kiedy przyszedłeś na świat, twój ojciec utknął w korku i Pete zawiózł mnie do szpitala.
Myślałem, że urodziłem się w kinie samochodowym.
Och, twój ojciec tylko tak mówi, ale to właśnie Pitowi tata zawdzięcza tę posadę w fabryce.
O, to on pracuje z tatą?
Nie, teraz nie. Jakoś źle mu poszło kilka lat temu. Jakieś sprawy osobiste.
A co się stało?
Och, nie znam szczegółów. Przecież wiesz, Ludwiczku, że nie lubię plotkować. Poza tym trudno wierzyć we wszystko, co ludzie mówią.
Ale słuchać można, prawda, mamo?
Słuchanie nie może zaszkodzić.
Nie wytrzymam tego. Ciągle coś się psuje.
Nawet nie pojechałeś do szpitala, kiedy się rodziłem, co, tato?
E, przecież to miał być nasz mały sekrecik.
Co jeszcze ukrywacie przede mną?
O, zapomniałam kupić masło. Ludi, bądź tak miły, wskocz na rower, pojedź z powrotem do sklepu.
Co?
Rany, czy to ja muszę wszystko robić?
Oszczędź sobie tych odzywek, dobrze, mały?
Oszczędź, oszczędź! Właśnie zmarnowałem godzinę życia w sklepie!
Rozumiem. Czy sprzątnąłeś garaż tak, jak prosiłem tydzień temu?
Jeszcze nie.
Czy skosiłeś trawę, jak cię prosiłem wczoraj?
Mam to jeszcze w planach.
A czy nakarmiłeś dzisiaj swoją rybkę?
Jest na diecie.
Aha, więc chcesz powiedzieć, że...
Dobra, już idę. Rodzina, jasne.
Ciasteczka, Ludwiczku. Uważaj, bo stracisz apetyt.
O!
Uważaj, mały!
Rety, dzięki.
Mało brakowało, nic ci nie jest?
Prawie zwróciłem ciasteczka.
Odruch wymiotny jest naturalny po doświadczeniu tego typu.
Nie, to te ciasteczka. Proszę, weź je.
Nie powinieneś dawać ciasteczek nieznajomym, to niebezpieczne.
A.
Mama nigdy ci nie mówiła, żeby nie rozmawiać z obcymi?
No pewnie, ale ty nie jesteś obcy. No przecież wiem, kim jesteś.
Dobra, dobra, więc poczęstuję się jednym.
Rany, ale super.
Cóż, niewiele, ale zawsze dom.
Ekstra, nie musisz ścielić łóżka.
Nie, tylko je zwijam.
Fajnie.
Wybacz, poniosło mnie trochę.
Zjadłeś wszystko.
Cóż, upłynęło trochę czasu od mojego ostatniego posiłku.
O. Hej, mam pomysł. Może przyjedziesz do nas na obiad.
Nie chciałbym się wam narzucać.
Narzucać? Uratowałeś mi życie.
Nie rozumiesz, nie jestem specjalnie zadowolony z tego, gdzie się teraz znajduję. Lubię twoich starych, ale nie chciałbym ich oszukiwać.
Więc nie oszukuj.
Jeśli przyszedłbym do was na obiad, obrzuciliby mnie pytaniami, na które nie chcę odpowiadać. Gdzie teraz mieszkasz? Gdzie pracujesz? Co to za zapach? Nie, nie mogę.
Ale jesteś głodny, nie?
Głodny? Zjadłbym konia.
To twój szczęśliwy dzień. Dzisiaj gotuje ojciec.
Zajadajcie.
Dzięki. Poproszę jeszcze koniny, tato.
Hej! Ile już tego zjadłeś, Ludwiku?
Nie wiem, tato. Kto by liczył?
Ja liczę. Zobaczymy. Jeszcze dwa dla Ludwika. Dobrze, zgadzam się, ale sprawdzę, jak sobie poradzisz ze zmywaniem.
Dziś jego kolej.
Chwileczkę, zdaje się, że Tommy zjadł zaledwie dwa klopsiki, a ty czternaście. Wygląda na to, że statki dziś są twoje, marynarzu.
To oburzające. Karzą mnie za mój dobry apetyt.
To dla ciebie, Pete.
Och, to jest pyszne.
Rany, dwanaście klopsików taty. To niesamowite, ile może pomieścić ludzkie ciało.
Mm, pozwól, że jeszcze raz ci to powiem. Uważam, że nie powinieneś przechowywać obcych w garażu. Chcesz?
Nie, muszę jeszcze pozmywać. Moja rodzina ostro mnie ostatnio wykorzystuje.
Rozumiem, rodzina to nic fajnego.
Ty też masz rodzinę? Gdzie ona jest?
Ciągle muszę się wydzierać.
A!
Gdzie się podziewasz? Masz coś do zrobienia.
To mój dyktator. Mm, muszę iść. Wiesz, jak chcesz, to możesz tu zostać.
Serio?
Ale musisz wyjść, zanim ojciec będzie jechał do pracy.
Ojej, ale kto mnie tak wcześnie obudzi?
Spoko, ja się tym zajmę.
O, Ludwiczku, przydałaby się poducha.
Co? Sabotaż! O rany, zaspałem! <laughs> Nie zdążę! O, troszkę tu nieświeżo. O, to chyba nie ode mnie. Nie chciałbym być przykry dla kolegów.
E.
Nie mogę się spóźnić.
O rety, muszę się stąd wynosić.
Pete?
No proszę, nasz rodzinny złodziejaszek. Spóźniłem się dzisiaj do pracy, Ludwiku. A wiesz, co się wtedy dzieje?
Nie dostajesz darmowej bułki?
Cała fabryka prawie się wali. Silniki traktorowe nie zostały wmontowane. Jeśli chciałeś pożyczyć budzik, wystarczyło poprosić.
I co, pożyczyłbyś mi?
Nie ma mowy, ale nie o to chodzi.
Andy, telefon!
Później porozmawiamy. Kochanie, nie widziałaś gdzieś mojej poduszki?
E, twój ojciec naprawdę zachowuje się jak dyktator.
A wiesz, że każe nam ubierać się na biało w czasie wakacji?
Dlatego właśnie wybrałem samotność. Żadnych zasad, żadnych kłopotów. Um, co dziś na obiad?
Niech pomyślę, dzisiaj jest wtorek, to mamy gulasz.
Czy może koszerny?
A czy to ważne?
Muszę szczególnie dbać o żołądek, no wiesz, w końcu uratowałem ci życie.
O, pójdę sprawdzić.
O!
Nareszcie jesteś.
A, umieram z głodu. A, mogę jeszcze gulaszu?
Weź sobie sam, synku.
Wiesz, Oro, to dziecko ma chyba tasiemca. To na pewno jest tasiemiec.
On po prostu rośnie.
Może i tak, ale nie w tę stronę, co potrzeba.
Jeszcze raz.
Podgrzej placek, na placek połóż jedną kulkę lodów waniliowych i dwie kulki truskawkowych po bokach.
Coś jeszcze?
Tak, masz jakiś inny koc? Jestem uczulony na wełnę.
Wiesz, nasi sąsiedzi Grunewaldowie mają większy garaż. Powinienem być dumny. Przecież pomagałem komuś nieszczęśliwemu. Niestety mój pojedynczy akt dobroczynności dwukrotnie zwiększył zakres moich domowych obowiązków.
Proszę, Ludwiczku.
Stokrotne dzięki.
Hej, Ludwiczku, może by tak... E, szklaneczkę wody z odrobiną lodu.
Obiecałem Pitowi, że nie powiem o nim rodzicom, ale był jeszcze inny sposób na to, żeby pomóc mu stanąć na nogi.
Może masz mineralną. Wiesz, po lodach odrobina mineralki.
I żeby sobie poszedł.
Hej, kolego.
O, Pete, musisz wstać.
O, jeszcze pięć minut.
Wstawaj, Pete. Musimy teraz poważnie porozmawiać. Jesteś tu szczęśliwy?
Pewnie jestem.
Super, ale tak się zastanawiałem i wiesz, powiedz jak za bardzo mnie poniesie, ale co z pieniędzmi?
To proste, nie mam grosza.
To może jakaś praca?
Spójrz na mnie, Ludwiczku, kto by mnie zatrudnił? Jestem wrakiem.
Może mógłbym ci pomóc? Tata był taki szczupły, nic dziwnego, że mama zakochała się w nim, jak miał na sobie ten mundur. Widzisz, a nie mówiłem ci? Jesteś jak nowonarodzony.
Nowonarodzony, który ubierał się z zamkniętymi oczami.
Poznaję ten okropny sweter. To Andy Anderson, biedaczek. Nie ma szczęścia i za grosz dobrego smaku.
Potrzebna pomoc. Kawiarnia.
Jak tam polowanie na posadę?
Niezbyt dobrze. Wolny rynek to okrutny mechanizm, ale przynajmniej próbowałem.
Mam coś dla ciebie. Zdobywanie pracy metodą Halloran.
Hmm, nie znam tego.
Tu jest pełno dobrych rad. Na przykład... O, czy pozdrowiłeś swojego potencjalnego szefa słonecznym uśmiechem i stanowczym, choć nie narzucającym się uściskiem dłoni?
A, za każdym razem.
I nie dostałeś żadnej propozycji?
E, e, nie dostałem.
Przeczytaj tę książkę, pogadamy później. Idę przejrzeć oferty pracy. Spróbuj nie zamoczyć fotela, dobrze?
E,
Ach, ci garażowi lokatorzy, ani z nimi mieszkać, ani ich wyrzucić. Hej, tato, czy mogę rzucić okiem na gazetę?
A po co?
Staram się być na bieżąco.
A, ogłoszenia drobne, co? Chyba nie próbujesz znowu wystawić mnie na sprzedaż?
Nareszcie mam super plan. O.
Co robisz? To było jezioro łabędzie! Przełącz z powrotem! A niech cię, Ludwiczku, przeoczyłem piruet!
Jak chcesz, to ja zrobię dla ciebie piruet.
No to dobra, dawaj!
Co?
Obiecałeś mi piruet! Chcę go zobaczyć.
Ej, całkiem nieźle.
Tato, nie przesadzaj.
Tylko żartowałem. Dobra, dobra, mały. A teraz może piję?
O kurde.
Potrzebna pomoc. Butik Gracji.
Masz rację. To jest Andy Anderson.
Wczoraj był na przystanku autobusowym.
Nie miałam pojęcia, że mają jakieś problemy z pieniędzmi.
Mam pomysł. Może zaniesiemy im ciasta?
Jesteś pewna, że to był on? Zaraz go zapytam. Słucham? Tak, Dino, przypomnę mu o bożonarodzeniowych lampkach. Cześć.
Cześć, kochanie. Mamy jeszcze piwko?
Jak było dziś w pracy, mój drogi?
Fajnie.
Byłeś w fabryce przez cały dzień?
A co to ma być? Przesłuchanie czy co?
Nie, tylko Dina Stillman widziała cię wczoraj na przystanku autobusowym, a Kitty Grunewald przysięgała, że widziała cię w spożywczym.
Zgraja kumoszek. Tak się właśnie dzieje, gdy masz zbyt wiele wolnego czasu. Zaczynasz mieć przywidzenia i do tego jeszcze plotkować na ich temat.
Ale przyniosły nam pyszne ciasto.
Ach, jak miło.
Ludwiczku, słucham meczu.
Tak. Wiesz, pomyślałem, że teraz przejrzymy oferty pracy. Może pomogę ci coś znaleźć.
Jak chcesz, twój dom, twoje zasady.
No dalej, Pete. Wyglądasz, jakbyś nie chciał nawet spróbować. Przecież nie zawsze byłeś bezrobotny. Pracowałeś kiedyś z moim tatą.
To prawda, dwanaście lat tam pracowałem, ale zamknęli mój oddział. Straciłem robotę. Wyszedłem na ulicę i wszędzie pytałem o pracę, ale nigdzie nie mogłem nic znaleźć.
I co było dalej?
Wszyscy mnie odrzucili, więc przestałem szukać. Odebrali mi dom, wszystkie oszczędności, straciłem rodzinę.
Ale jak to się mogło stać?
Wyobraź sobie, że dostałeś w szkole pałę albo naganę. Nauczycielka wstawiła ci ją do dzienniczka, żebyś w domu pokazał ją rodzicom i żeby ojciec to podpisał.
Żartujesz? W takiej sytuacji zawsze podrabiam jego podpis.
Teraz wyobraź sobie sytuację odwrotną. To twój ojciec zrobił coś bardzo złego i musi pokazać dzienniczek. No i pokazuje ten dzienniczek z pałą i pokazuje i znowu przynosi pałę codziennie.
O!
Codziennie przez trzy lata. Żona zabrała dzieci i zamieszkali u jej matki w Chicago. Ja wolałem zostać.
Hej, Pete, dzięki za to, że mnie uratowałeś.
Cukiernia. Potrzebna pomoc.
Witaj, Ludwiku, to co zwykle?
Nie, nie dziś, panie Stevenson. E, wezmę tylko pół tuzina. A tak przy okazji chciałbym zapytać o tę pracę.
Nie, Ludwiku, chyba żartujesz. Wiesz, że nie mogę cię zatrudnić, bo po pierwsze jesteś za młody, a po drugie jesteś zbyt... E...
Zbyt co?
Powiedzmy, że trochę za bardzo lubisz pączki. Przejadłbyś moje dochody.
Nie trzeba być niegrzecznym. Nie chodzi o mnie, tylko o przyjaciela.
A on potrafi smażyć pączki?
Nie sądzę.
Niestety, Ludwiku, ale szukam do pracy kogoś z doświadczeniem, rozumiesz?
Hmm. Hej, a słyszał pan o cukierni Neda na rogu?
Um,
Robią tam wspaniałe czekoladowe nadzienie.
co chcesz przez to powiedzieć?
Nic. Uświadamiam tylko panu zamiary konkurencji. I tak się zastanawiam, czy nie zacząć prowadzić interesów z nimi.
To wymuszenie, Ludwiku.
Zgadza się. Pete! Hej, Pete! Zgadnij, załatwiłem ci pracę! I to jaką dobrą pracę. Pete? Pete?
Och, Tommy, pokaż, co tam masz, kochanie.
<laughs> Teraz moja kolej trzymania świnki.
Co ten gryzoń robi na moim stole? Nie lubię oglądać mojego obiadu przed ugotowaniem.
To nie jest żaden obiad, to klasowa świnka morska.
Tak, to widzę. <laughs> Przykro mi, Tommy, ale znasz zasady. Żadnych świń w domu. Ej, ani słowa więcej. Nie ma mowy.
Mamo, tato, a, popełniłem błąd. Zachowałem się nieodpowiedzialnie. Trzymałem to w sekrecie przed wami, myliłem się i em, przykro mi. E, walę skruchę.
I co ja mam teraz zrobić?
Będzie musiała zamieszkać u kogoś innego.
Ale to nie fair!
Mamo, tato, popełniłem błąd. Zachowałem się głupio.
Ludwiczek już od tygodnia trzyma jakiegoś faceta w garażu, a ja nie mogę mieć świnki morskiej przez jedną noc?
A.
A!
Co takiego?
Nic nie rozumiem. Jeszcze rano tu był, przysięgam.
Czy to Pete? Pete Loman? Ten pan, który zawiózł mnie do szpitala, kiedy...
Och, na litość boską! Długo będziesz mi to jeszcze wypominać? Był wtedy straszny korek! Zabrakło benzyny! Złapałem gumę!
Niedawno widziałam Pita w supermarkecie.
Tam uratował mi życie, a teraz odszedł. Wszystko przeze mnie. Męczyłem go, żeby znalazł sobie pracę.
Ludwiczku, bez względu na to, co obiecałeś Pitowi, powinieneś nam powiedzieć.
Wiem, zrobiłem wszystko nie tak.
To prawda i wciąż to robisz. Obwiniasz sam siebie, a nie powinieneś. Zrobiłeś wszystko, żeby mu pomóc.
Tak, a co z rachunkiem za wynajem lokalu? Hej! Szukałem tej poduszki. Dobry z ciebie dzieciak. Ale następnym razem weź mamy poduszkę. Ja muszę się porządnie wysypiać.
Ludi, jest coś dla ciebie.
To od Pita.
Drogi Ludwiczku, chciałem ci za wszystko podziękować. Po tak długim czasie przyglądania się tobie i twojej rodzinie, zdałem sobie sprawę, że najwyższy czas odwiedzić moją. Chyba jestem już gotowy znowu przynosić dzienniczek do domu. Trzymaj się, twój przyjaciel Pete.
Jaki dzienniczek? Nie rozumiem, co to znaczy.
To znaczy, że Pete chce poszukać pracy w Chicago.
Wiesz, Ludwiczku, bardzo ładnie postąpiłeś. Może chcesz kanapkę?
Ale jeszcze muszę skosić trawę.
Nic się nie stanie, jak skończysz to później.
Mamo, nie mów nikomu.
Ale jakoś dzisiaj nie za bardzo chce mi się coś robić.
Ja to mam szczęście.
To dla ciebie, Andy.
Co, zupa grzybowa?
Wiem, że ostatnio nie wiedzie ci się najlepiej, więc przyniosłam ci kilka puszek.
Co? Nie potrzebuję żadnych puszek, tylko drobnych.
Zobacz tylko, mam kukurydzę i serduszka z karczochów i groszek i gulasz pomidorowy.
Aha. To naprawdę uroczo, ale ta maszyna nie bierze gulaszu pomidorowego, tylko drobne.
Powodzenia, Andy!
Na litość boską, czy ktoś może mi rozmienić pieniądze? Hej, kolego, chcę tylko kupić gazetę. No serio, no pomóż mi. Hej, hej, a może ty?
Wersja polska Masterfilm, reżyseria Ewa Markowska, dialogi Elżbieta Kopocińska, dźwięk Sebastian Kaliński, montaż Mariusz Malicki, kierownictwo produkcji Dorota Suske-Bodin.
Hej, zamienić parę drobnych na gulasz pomidorowy? Chociaż dziesięć centów, cokolwiek.
Szafa gra.